Tu jest kolejny sklep, tam jest kolejny sklep obok i tam dalej były ze cztery. Cześć kochani, tutaj Ada Jarczyk, Gonna Travel. Kilka słów ode mnie przed tym odcinkiem. Po pierwsze, bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze pod ostatnim filmem, pod filmem o cmentarzu południowym, Cementerio del Sur. I no muszę Wam powiedzieć, że to było miejsce, w którym ja się czułam najniebezpieczniej w całym Caracas przez calutkie 14 miesięcy. Pisaliście mi, że czuliście te moje emocje, że czuliście tą negatywną energię, tą złą wibrę wręcz. Przeżywaliście te momenty razem ze mną, także super, bardzo, bardzo, bardzo mi jest miło, że mogliście też to poczuć za pomocą tego filmu. No i też pytaliście mnie, o co chodzi z tą czarną magią, dlaczego te trumny są tak rozwalone, dlaczego oni zabierają te zwłoki, w ogóle o co chodzi. Także myślę, że to jest dobry moment, by wejść w ten temat czarnej magii. Mam kilka odcinków przygotowanych, to jest jakby pierwszy z nich. Materiału z tego dnia miałam w zasadzie tak dużo, to jest w zasadzie taki odcinek, zobaczycie, jak zwykle, na przypale albo wcale, no rzeczy jakoś tam same wyszły, nie? Przygoda sama się pojawiła. Materiału z tego dnia miałam tak dużo, że musiałam to podzielić na dwa odcinki, także dzisiaj jest pierwszy odcinek, a za tydzień będziecie mogli oglądać kontynuację tych przygód. Także zapraszam. A więc moi drodzy, Gonna Travel, Robin Travel. Robimy trzecie podejście, chyba już trzecie chyba, tak mi się wydaje, do Quinta Crespo. Robin mnie obudził, uwaga, o 6:30, więc jeszcze prawdopodobnie połowicznie śpię. Jeszcze mój mózg się nie obudził. No i co, idziemy tradycyjnie na autobus i będziemy łapać autobus, idziemy do centrum. Dojechaliśmy do centrum, jest fajnie rzeźko, bo przecież jest tak wcześnie rano. A to pierwszy w historii oficjalna destrukcja wizerunku Maduro. I obok Diosdado Cabello, czyli wiceprezes Partii Socjalistycznej.
<coughs>
Está bueno, ¿verdad?
Está bueno.
Claro.
No ale go niszczą, patrzcie. Dziada.
Mire, varias zonas grandes.
Jesteśmy na drodze rowerowej. Nie myślcie sobie, że w Caracas nie ma dróg rowerowych. To miasto przecież kilkadziesiąt lat temu, no to naprawdę, naprawdę było no takim Dubajem Ameryki Łacińskiej. Tutaj wszystko było do przodu. To architektura Caracas i budownictwo było zaawansowane, więc idziemy drogą rowerową. Jesteśmy na Avenida Baralt i Robin mówi, że tutaj jest fuerte, fuerte, czyli alert, alarm, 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 alarm.
Buenos días.
Buenos dias. Jesteśmy w sklepie czarów. Poderoso Niño. A to jest na sukces jakieś tutaj perfumy i tak dalej. O. Pega, pega, czyli na jakieś romanse. Saca la mano, czyli pozbądź się wszystkiego, co złe. Wow. Szczęście szybkie, szybkie szczęście. Robin zmienił nasze słowo klucz. A to jest kolejny, patrzcie, sklep czarodziejski. Ale tam mają takie figurki bez rąk prawie, że. Mira, to jest Charlie Chaplin, no.
No, ese es José Gregorio Hernández.
Aha.
El venerable. Eso es un santo. Se parece, pero no.
I zmieniliśmy słowo klucz, słowem klucz jest w tym momencie katira albo katire, czyli jakby blondyn, jak ktoś ma jasną karnację, no to tak się na niego mówi. Nie tylko na to, że ktoś jest gringo, bo po prostu ma jasną karnację, to jest katire albo katira. Więc takie jest nasze słowo klucz. Zastanawiam się, o co chodzi, tam są krzesła na ulicy, a to jest jakiś posterunek policji, czy nie, chyba wojska, Guardia Nacional. Ale nie wiemy, o co chodzi.
Claro.
Robin też ma taką czarodziejską...
Lo que pasa es que esto es dependiendo del santo.
Dependiente del Santo.
Este por lo menos es la mano de Orula.
Aha. I tutaj znowu jest kolejny sklep, patrzcie, czarodziejski sklep, czyli de Brujeria. No nie wiem, jest czwarty sklep na tej ulicy. Czyli santeria. Chcieliśmy wejść do sklepu, zapytać o kolory tych bransoletek i czemu są różne i za co odpowiadają. To gość nam powiedział, że to trzeba iść najpierw na spotkanie z Babalao, czyli gościem, który się zajmuje, no nie wiem, wyczytywaniem, który święty powinien ciebie chronić, czy tam ci odpowiada. I dlatego dobierają ci bransoletkę. El Babalao, como te lo dice?
Hablé con... Es un proceso, yo tengo que ir para su casa. Él lanza los caracoles.
Lanza caracoles.
Unos caracoles que ellos tienen, claro. Es como unos dados, pero ellos lo llaman los caracoles. Dependiendo de la posición que caigan los caracoles, depende tu signo en la santería.
Okej. A już jesteśmy, patrzcie, Mercado Quinta Crespo, jesteśmy. Tu dużo ludzi też sprzedaje na ulicy, a my idziemy tam.
Como quieras, vamos para allá, para.
No i mówi, że mnie weźmie takiego babalao, żeby mi wyczytał. <laughs> Ale to byłaby faza. No nie wiem, tutaj dużo się takich praktykuje, takich czarnoksięskich.
Mira, vamos
Jezus, po prostu ja dalej śpię. Wybaczcie mi wszystkie błędy językowe. Wchodzimy do Quinta Crespo. A temat babalao zostawiamy na razie. Patrzcie, kiełbasy mają, wiszące. Kot też się znalazł. Pozdrawiam Pawła Szydło w tym momencie, w takim razie. Ale znowu kolejny kot. Nie wiem, o co chodzi, że tu na targu są koty. To chyba też coś związanego z tym czarnoksięstwem. I pewnie to jest na jakieś szczęście albo coś tam jeszcze innego. Ej. Oczywiście Maryjka musi być. A co mi się podoba, patrzcie, sprzedają tutaj liście z bananów. Bo w liściach z bananów się Używa się ich do owijania hallacas. Czyli takiego, powiedzmy, coś jak tamale. O, coś takiego tamale, tylko że wenezuelskie. Strasznie dużo ludzi się na mnie patrzy, jak idę z kamerą. I się odwracają i patrzą i to tak dziwnie się czuję, szczerze mówiąc, mieć taką uwagę. A tutaj zobaczcie, oczywiście liście z bananów i yuka. Mi się podoba, że tam mają wypisanego swojego od Instagrama. Miecha już nie ma, ale Instagram jest. Gość wziął na bary mięcho i nara. Wow. ¿Cuánto pesa?
¿Cuánto pesa eso, chamo?
Wow. Pregúntale, señora, ahí lo anotó.
¿Cuánto pesa eso?
Pregúntale.
128 kilo. Wow.
128 kilos, 130, 125, 120.
Entonces eso es 60. 60 kilo, połowa mięcha. Wow.
Está tan melado, melado, pero sí está pasando.
Gracias. Jeden kosztuje 300 tysięcy bolo, a skoro 1 dolar to jest 450 tysięcy bolo, z reguły tutaj nie ma tak, że ktoś ci wyda resztę, więc kupujemy 3 soki, bo za 3 soki jest 900 tysięcy.
Señora,
No puede ser Robin, como tu? No puede ser.
señora, estaba roto.
<laughs> Więc kupujemy 3 soki, żeby zapłacić 900 tysięcy, czyli 2 dolary równo. Ua. Para despertarse es bueno, ¿no?
Vitamina C, ¿verdad?
Witamina C. To nie są żadne limonki, ani cytryny, tylko to są pomarańcze. I pani sprzedaje 12, czyli tuzin za 7 milionów. Za 700 tysięcy, nie za 7 milionów. Poprawka. Mango. ¿Cómo se llama esto aquí?
Chayota.
Ah, lo mismo, en Costa Rica. Yo lo probé en Costa Rica. To jest taki rodzaj dyni. Nie wiem, jak to nazwać, ale jest takie coś pomiędzy dynią a cukinią. Całkiem spoko. Chayote. Poznałam to w Kostaryce. A tam znowu kiciuś.
Hola. Hola. No siemka. No siemka. Już jest mój.
¿Cómo te persiguen, verdad?
Mira. Hola. Hola. No, no, no.
Para España entonces. Yo que no quise ir para España hace 15 años atrás.
Nie wiem, o co chodzi, ale chyba, Paweł, przyciągasz mnie myślami telepatycznie, bo same koty na tym targu. No to dowaliło słońcem teraz. Czuję się, jakbyśmy wyszli trochę w totalnie innej części miasta. Zrobiło się więcej ludzi. Wow. Nic nie widać. Pero esto es como smog.
Sí.
Jak w Krakowie w zimie. Mercado Quinta Crespo. A tak szczerze mówiąc to... Kurczę, nie wiem, więcej się spodziewałam po tym targu. Myślałam, że będzie tak jak w Guaicaipuro albo nawet ciekawiej, a w rzeczywistości w sumie tak szczerze mówiąc czułam się tam dziwnie, bo wszyscy naprawdę się na mnie patrzyli. Kręcić nie mogłam, bo jak zaczęłam kręcić, to przychodził sprzedawca, chciał, żebym coś kupowała, albo po prostu nie pozwalali kręcić, więc jakoś też nie lubię tak, jakoś tak nie poczułam, akurat nie poczułam tego klimatu. No, czasem niektóre miejsca trzeba wyczuć, jak się ich nie czuje, no to po prostu lepiej nie robić nic na siłę, no ja się tak właśnie czułam tam. Ale zaraz pójdziemy w inne ciekawe miejsce. ¿Dónde vamos?
Vamos a bajar un momentico por aquí para ver si podemos llegar a donde venden los quesos.
Patrzcie, to wszystko jest prawdopodobnie przez koronawirusa.
Subimos por allá de una vez.
Y si yo caminaba aquí sola, ¿qué me podría pasar, Robin?
Mira,
¿Tú crees que me pasaría algo?
apenas luz del día no creo, pero pudiera ser que te consigas con algún habilidoso o con algunas habilidosas, porque por aquí también deambulan muchas mujeres ladronas. Entonces, tranquila, catira bella, ay, tan linda, vente, y te llevan y te llevan, amiga, y cuando vienes a ver, wow, cualquier cosa puede suceder.
Claro.
Cualquier cosa puede suceder. Por aquí yo he visto personas robando así, 4 personas, 5 personas, agarran una persona, 2 lo agarran por aquí.
Ajá.
Entonces los otros dos se ponen a discutir con él y le dicen, tú robaste a mi hermana, porque sí, armando como un teatro. Y la persona número 5 viene y le saca lo que tiene en los bolsillos.
Ajá.
Y de repente los otros 4 se van y la persona que le saca lo que tiene en los bolsillos se queda parado al lado de él.
Y él es el que lo robó. Es una locura, ¿viste?
Wow.
Yo lo he visto con mis ojos. Barbería.
Fryzjer. No jesteś teraz un barber.
No. <laughs>
Fryzjer, po prostu fryzjer. Nie myślcie sobie, że truskawki są tylko w Polsce. To sprzedają produkty z paczki żywnościowej. Robin się pytał, ile kosztuje taki właśnie ryż z paczki żywnościowej i no już w którymś miejscu mówią nam, że 2 kilo za dolara. Na całą paczkę dostaje się za 20 tysięcy. Także tak ludzie zarabiają, no. Co mogą innego zrobić? I znowu, patrzcie, vocabulario santero, czyli słownik. Santero, Obatala. Nie mam pojęcia, co to jest. Asomo, saine, veave. I to są caracoles, to co mówi Robin. Czyli te ślimaki, te muszle.
Se hacen así, mira. Y los lanzan como unos dados.
A, jesteśmy w ogóle na innej ulicy, nie wracamy tą samą drogą i znowu wszędzie są te sklepy właśnie tego typu. Jest to Obatala?
Santería también.
¿Pero qué es? ¿Un santo?
Sí. Yemayá, Ochun, Yoruba.
Wow. Pero son santos de qué religión? ¿De dónde?
De la santería, amiga.
¿La santería?
La santería, claro. ¿Tú no escuchaste una canción que decía Changó también es otro santo más?
Ja nie wiem, jak to po polsku, jak to powiedzieć, co to jest.
Changó, Yemayá.
I to są te bransoletki, które mogłyby być ochronne. Robimy taką w takich kolorach. A to są chyba do voodoo jakieś laleczki. Ja nie wiem. Jest to paquet.
No lo sé, amiga.
Pero muchas personas creen esto, Robin, aquí en Venezuela.
Muchas personas, claro, lo que llaman la magia negra.
Czarna magia. Mierda. Mira dónde tiene el precio pegado. Pero este no.
Claro.
¿Y esto para qué?
Para meter algún santo, me imagino.
To jest wibrator prehistoryczny.
¿Cómo se llamará ese santo? Santo huevo.
Santo huevo.
<laughs>
¿Y esto?
Mierda, Robin.
No sé, me imagino que
Jakieś magiczne wrota.
debe ser de la misma tienda.
Parece. Nie wiem, tam ktoś taki jest. Pero mira qué corte de cabello.
Sí. Pana, disculpa. ¿Cómo se llama ese santo?
Ese, Ismael Sánchez,
Ismael.
representante a la Corte Calé, mal llamada Corte Malandro.
Sí, que claro, claro.
Como fue malandro, todos los malandros, toda la delincuencia, pues le pide ayuda y favores y cosas así. Pero en realidad viene siendo como en los años donde estuvo vivo, fue como un Robin Hood, ¿verdad?
Es así. Sí.
Que robaba, robaba comida, robaba alimentos y todo y lo subía a los barrios.
Wow. Pero no fue persona... Él existía.
Sí existió. Hasta donde yo tengo entendido y me han contado. No sé si es verdad.
Igualito, roba.
Ok, wow.
Tony ha tomado todo lo que era 23 de enero. 23 de enero se la pasaba Petare, todo eso por todos los barrios grandes.
Wow.
¿Entiendes? Todo eso.
Kolejny sklep. Mira, i estos cinturones. A to są jakieś pasy, czy to są... I esto... Pero esto, Robin, te da miedo, ¿no?
Claro.
Menta, jazmin, girasol, coco. Flor de dinero, kwiat pieniędzy, no. Takie coś by się przydało, takich najlepiej się tak oblać całym. Extracto de garrapata? De verdad.
Sí.
Miel de amor. Leche de la mujer amada. Ven a mí, aha. No proszę, proszę.
Casa de mi padrino allá en el 23 de enero.
Strach się bać. Jestem w szoku. Bo to oczywiście jest kolejny sklep. Tu jest kolejny sklep. Tam jest kolejny sklep obok i tam dalej były ze cztery. I jakby wow. Kolejny sklep z santerią, kolejny sklep z santerią.
¿Te acuerdas por esto seguro, verdad?
Claro. To jest w ogóle ciekawe, bo w Kolumbii nie ma takich rzeczy w ogóle. I nagle jakoś tak... W Ameryce Środkowej też takich rzeczy nie widziałam. I nagle po prostu tutaj tyle czarnej magii. No nic dziwnego, że w tym kraju po prostu tak się dzieje. ¿No crees que todo esto en Venezuela pasa por tanta magia negra?
Sí, puede ser. Sí. Que a Chávez le sacrificaron, no sé si fue un tigre o un león o un leopardo, para bañarlo con la sangre de ese leopardo,
O sea, le daron el poder
para perpetuarse,
para darle el poder.
para darle poder, claro.
No tak to jest, że zawsze coś wychodzi. Jedziemy po prostu z Robinem na przypale albo wcale. Mieliśmy iść na targ Quinta Crespo, no i wychodzi na to, że po prostu chodzimy po sklepach czarnej magii.
Son comentarios con esto. Fue por extremo.
Mega hueco extremo. Kung Fu Tai Chi. Uwielbiam, jak mieszkańcy Caracas mają po prostu na kratach powystawiane donice z kwiatami. Ciąg dalszy nastąpi, czyli kontynuacja tego właśnie dnia, tychże przygód. Będzie już we vlogu za tydzień. W międzyczasie oczywiście pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, subskrypcjach i wirtualnych piątkach. I do zobaczenia za tydzień. <laughs>